Chciałabym powiedzieć coś na temat baranka i lwa. Jezus był barankiem i lwem. I teraz, kiedy mówimy o duchu baranka, to mówimy o tym Jezusie, który szedł na krzyż Golgoty, aby złożyć siebie w ofierze, aby dać się ukrzyżować. Jezus dał się ukrzyżować, to nie Jego ukrzyżowali, to On sam siebie złożył w ofierze na krzyżu Golgoty. To On uczynił tak, aby się wypełniły pisma. Natomiast kiedy mówimy o duchu lwa, lwa z pokolenia Judy, to mówimy o zmartwychwstałym Jezusie Chrystusie, który zwyciężył, który zmartwychwstał, który pokonał na krzyżu Golgoty szatana. Wtedy mówimy o duchu lwa z pokolenia Judy. I chcę teraz powiedzieć Tobie, że kiedy przyjmujesz Jezusa Chrystusa jako Pana swojego życia, to przyjmujesz lwa z pokolenia Judy. To przyjmujesz wtedy do swojego życia króla lwa. I teraz chodź w tym duchu, chodź w tym duchu lwa z pokolenia Judy. Chodź w tym duchu lwa, który zwyciężył, lwa, który ryczy, lwa, który odbiera terytorium diabłu. Chodź w tym duchu lwa z pokolenia Judy. Kiedy, e, kiedy mówimy o duchu baranka, to mówimy wtedy, kiedy e, prawda, która jest ostra jak miecz obosieczny, przenika duszę od ducha. I wtedy, kiedy składamy naszą duszę w ofierze, kiedy my zarzynamy naszą duszę, kiedy ją składamy w ofierze, dlatego że my, kiedy zrodziliśmy się z Bożego Ducha, jesteśmy duchowymi ludźmi, jesteśmy duchowymi ludźmi w ciele i w duszy, ale prawda, ona odcina duszę od ducha i kiedy dusza y, kliczy, to ona ma zamknąć swoje usta, jak owca na rzeź prowadzona. Wtedy mówimy o duchu baranka, żeby nie pozwolić, aby ta dusza się odzywała, ale aby ta dusza dała się zarżnąć, aby ta dusza dała się złożyć w ofierze, dlatego że w duchu jesteśmy generałami, w duchu jesteśmy lwami, w duchu bierzemy, przejmujemy panowanie. Bądź lwem z pokolenia Judy. Każdy odrodzony z Bożego Ducha człowiek ma w sobie Jezusa jako króla lwa, jako lwa z pokolenia Judy. I teraz mówię to do wszystkich ludzi odrodzonych z Bożego Ducha. Jeśli mieli błędną teologię, jeśli mieli błędne myślenie odnośnie ducha baranka, to spokutuj, to spokutuj i przyjmij, że w nim odniesione już jest zwycięstwo i że ty chodzisz w duchu lwa z pokolenia Judy, że jest w tobie lew, że jest w tobie król lew, król lew, król lew. Spokutuj, spokutuj z tego błędnego i teologicznego myślenia i przyjmij prawdę Bożego Słowa. Amen.
Amen.